Dzień dobry, witam członków Zgromadzenia Związku Gmin Kcynia Nakło Szubin. Dzisiejsze obrady odbywają się w trybie stacjonarnym, a jego przebieg jest utrwalany w postaci nagrania audiowizualnego, które jest dostępne na stronie BIS Związku Gmin Kcynia Nakło Szubin. Aby zgromadzenie mogło podejmować wiążące uchwały, musi posiadać kworum. Według listy obecności w dniu dzisiejszym na 9 członków zgromadzenia obecnych jest 8, wobec czego możemy podejmować wiążące uchwały. Porządek obrad w dniu dzisiejszym przedstawia się następująco. Informacja o, przepraszam, przyjęcie protokołu z poprzedniego zebrania, zgromadzenia. Następnie informacja o działalności związku od 21 listopada 2022 roku, to jest od ostatniego zgromadzenia Związku Gmin Kcynia Nakło Szubin. Następnie uchwała w sprawie zmian w budżecie Związku Gmin Kcynia Nakło Szubin na 2022 rok. Uchwała w sprawie uchwalenia budżetu gminy Kcynia Nakło Szubin na 2023 rok. Uchwała w sprawie wieloletniej prognozy finansowej Związku Gmin Kcynia Nakło Szubin na lata 2023-2026. Wolne głosy i na koniec zakończenie będzie obrad. Przejdziemy teraz do punktu pierwszego, czyli przyjęcie protokołu z poprzedniego zgromadzenia. Wszyscy Państwo otrzymaliście protokoły z zebrania z 21 listopada. Czy są tutaj jakieś...
Przyjęcie porządku obrad może, nie?
Aha. Czy do porządku przyjęcia, porządku obrad są jakieś pytania? A więc tego przystąpimy do głosowania. Kto z członków jest za przyjęciem porządku obrad? W głosowaniu wzięło udział 8 członków, więc porządek obrad został przyjęty. Teraz przyjęcie protokołu z poprzedniego zgromadzenia. Wszyscy członkowie otrzymali protokoły. Czy do tego protokołu są jakieś pytania, uwagi? Nie ma. Następnym punktem jest... Przepraszam. Przystąpimy do głosowania przyjęcia protokołu z poprzedniego zgromadzenia. Kto z członków jest za przyjęciem tego protokołu?
Głosowało 8 członków za. Protokół z poprzedniego zgromadzenia został przyjęty. Następnie zajmiemy się informacją o działalności związku od 21 listopada 2020 roku, to jest od ostatniego zgromadzenia Związku Gmin Kcynia Nakło Szubin. Tutaj poproszę pana przewodniczącego zarządu Szymona Karolczaka.
<clears throat> Informacja o działalności Związku Gmin Kcynia Nakło Szubin od ostatniego posiedzenia zgromadzenia. W dniu 7 listopada 2022 roku obradował zarząd związku, podejmując uchwały w sprawach projektu budżetu Związku Gmin Kcynia Nakło Szubin na 2023 rok oraz projektu wieloletniej prognozy finansowej Związku Gmin Kcynia Nakło Szubin na lata 2023-2026 i przekazał organowi stanowiącemu, a takim jest Zgromadzenie Związku Gmin Kcynia Nakło Szubin oraz Regionalnej Izbie Obrachunkowej w Bydgoszczy celem zaopiniowania. Dnia 1 grudnia wpłynęła opinia składu orzekającego nr 1 Regionalnej Izby Obrachunkowej w Bydgoszczy dotycząca projektu uchwały budżetowej Związku Gmin Kcynia Nakło Szubin na 2023 rok, co znalazło swój wyraz w stosownej uchwale nr 7/P/2022 z dnia 1 grudnia 2022 roku. Uchwała jest zamieszczona na stronie BIP Związku Gmin Kcynia Nakło Szubin. Dodatkowo skład orzekający nr 1 Regionalnej Izby Obrachunkowej w Bydgoszczy uchwałą nr 7 WPE łamane przez WPF łamane przez 2022 z dnia 1 grudnia 2022 roku zaopiniował projekt uchwały wieloletniej prognozy finansowej Związku Gmin Kcynia Nakło Szubin na lata 2023-2026. Uchwała jest zamieszczona na stronie BIP. Wyżej wymienione uchwały są podstawą do podjęcia stosownych uchwał na dzisiejszym zgromadzeniu Związku Gmin Kcynia Nakło Szubin. W dniu 2 grudnia 2022 roku otrzymaliśmy raport numer 2 z badań monitoringowych zamkniętego i zrekultywowanego składowiska odpadów komunalnych w Rozwarzynie za drugie półrocze 2022 roku, odnoszący się m.in. do pomiarów i badań jakości wód podziemnych z piezometrów P2, P3 i P7A, pomiarów i badań jakości odcieków składowiskowych, badań składu i emisji biogazu z krućca przy pochodni spalającej. Wyżej wymieniony zakres badań jest zgodny z decyzją marszałka województwa kujawsko-pomorskiego w sprawie zamknięcia składowiska odpadów innych niż niebezpieczne i obojętne w Rozwarzynie. W piezometrze P2 stwierdzono brak wody, w piezometrze P3 stwierdzono pierwszą klasę jakości wód, wody bardzo dobrej jakości.
W piezometrze P7A stwierdzono pierwszą klasę jakości wód, wody bardzo dobrej jakości. Ponadto w piezometrze P3 zaobserwowano podwyższoną wartość cynku, <clears throat> druga klasa jakości wód. <clears throat> Przepraszam. W piezometrze P7A zaobserwowano podwyższoną wartość przewodności elektrolitycznej właściwej ogólnego węgla organicznego, druga klasa jakości wód. Zaobserwowano emisję biogazu na niewielkim poziomie. Ja mogę dodać, że tutaj również do tego, że <clears throat> przygotowujemy dokumenty do przetargów na te zadania tutaj, które otrzymaliśmy promesy i te no, prace idą dobrze. Z naszej strony wykonaliśmy plany funkcjonalno-użytkowe i kosztorysy przekazaliśmy to do przygotowania już do przetargu. Także myślę, że w krótkim czasie będziemy mogli już ogłaszać przetargi na te nasze zadania. Dziękuję bardzo.
Jakieś pytania do tego jeszcze? Dobrze. Kolejnym punktem będzie uchwała w sprawie zmian w budżecie Związku Gmin Kcynia Nakło Szubin na rok 2022. Te zmiany dokonujemy w związku z tym, że budżet zwiększamy o kwotę 10 tysięcy w wydatkach majątkowych. Czyli w uchwałach musimy podjąć zmiany w uchwałach 8 na 23 na 2021, uchwale numer 9 na 29 na 2022, numer 14 na 24 na 2022, 12 na 37 na 2022 Związku Gmin Kcynia Nakło Szubin. Dochody budżetu po zmianie wynoszą 260 tysięcy, z tego 250 tysięcy dochody bieżące i 10 tysięcy dochody majątkowe. Rezerwa budżetowa wynosi 300 zł. Paragraf drugi. Upoważnia się Zarząd Związku Gmin Kcynia Nakło Szubin do dokonywania zmian w planie wydatków bieżących, łącznie z wydatkami na uposażenia i wynagrodzenia ze stosunku pracy, dokonywanie zmian w planie wydatków majątkowych, lokowanie wolnych środków budżetowych na rachunkach bankowych w innych bankach niż bank prowadzący obsługę budżetu. Wykonanie uchwały powierza się zarządowi związku. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Czy w stosunku do tej uchwały są jakieś pytania?
Że pani księgowa coś też.
Ja chcę tylko dodać, że wcześniej 21 listopada już taka uchwała została podejmowana, ale Regionalna Izba Obrachunkowa zarzuciła nam tutaj brak jednego załącznika właśnie tejże uchwale, do tejże uchwały odnośnie wydatków majątkowych i zawiadomiła nas przez pisemnie o takich okolicznościach i stąd i ponowne dzisiejsze głosowanie nad tą uchwałą. <clears throat> Proszę Państwa, Regionalna Izba Obrachunkowa 21 grudnia tego roku o godzinie 10 będzie rozpatrywała naszą uchwałę, tą wcześniejszą, jeżeli można brać udział w posiedzeniu kolegium. Ale to będzie posiedzenie, udział będzie nie osobowy, tylko zdalny. Jeżeli jest taka wola Państwa, to trzeba zgłosić to i chęć udziału w tym lub wyznaczyć przedstawiciela. Myśmy tutaj jeszcze pan przewodniczący zarządu złożył takie wyjaśnienie odnośnie tego pisma, które nadesłała Regionalna Izba Obrachunkowa, że Związek Gmin w odniesieniu do tegoż pisma dotyczącego rozpatrzenia przez Kolegium Regionalnej Izby w Bydgoszczy uchwały nr 12/37/2022 Zgromadzenia Związku Gmin z dnia 21 listopada tegoż roku w sprawie zmian w budżecie związku na ten rok wyjaśnia, że wyznaczone jest posiedzenie zgromadzenia właśnie w dniu dzisiejszym i obradując, zgromadzenie zajmie się zmianami do budżetu na ten rok. Projekt uchwały w sprawie zmian na ten rok zawiera plan, czyli już zawierać będzie ten plan, czyli załącznik wydatków majątkowych, który brakował w poprzedniej uchwale, wyszczególniający przewidziane do realizowania w roku 2022 przedsięwzięcia z uwzględnieniem ich klasyfikacji budżetowej.
Tak.
Podjęta przez Zgromadzenie Związku uchwała w powyższej sprawie zostanie niezwłocznie przesłana do nadzoru Regionalnej Izby Obrachunkowej. Dziękuję.
Czy w związku z tym są jeszcze jakieś pytania w sprawie zmian w budżecie Związku Gmin na 2022 rok? Nie widzę. W związku z tym przystąpimy do głosowania. Kto jest za przyjęciem zmian do budżetu na 2022 rok?
Głosowało 8 członków, wszyscy byli za. Uchwała została przyjęta. Kolejnym punktem obrad jest uchwała w sprawie uchwalenia budżetu Związku Gmina Kcynia Nakło Szubin na 2023 rok. Tutaj ustala się dochody budżetu Związku na 443 578 zł 94 grosze. Z tego dochody bieżące to 282 tysiące, dochody majątkowe 161 578 zł 94 grosze. Rezerwa budżetowa wynosić będzie 1200 zł. Wydatki majątkowe zgodnie z załącznikiem numer 4 161 578 zł 94 grosze. Wydatki bieżące 282 tysiące złotych. Tego wynagrodzenia i składki od nich odliczane w kwocie 84 410 zł. Wydatki związane z realizacją zadań statutowych 197 590 zł i rezerwa budżetowa 1200 zł. Paragraf trzeci. Planuje się na rok 2023 budżet zrównoważony. Paragraf czwarty. Upoważnia się Zarząd Związku Gmin Kcynia Nakło Szubin do dokonywania zmian w planie wydatków majątkowych, dokonywania zmian w planie wydatków bieżących, łącznie z wydatkami na uposażenia i wynagrodzenia ze stosunku pracy, lokowania wolnych środków budżetowych na rachunkach bankowych w innych bankach niż bank prowadzący obsługę budżetu. Paragraf 5. Wykonanie uchwały powierza się zarządowi związku. Paragraf 6. Uchwała wchodzi w życie z dniem 1 stycznia 2023 roku i podlega publikacji w Dzienniku Urzędowym Województwa Kujawsko-Pomorskiego. Czy do projektu uchwał w sprawie uchwalenia budżetu na 2023 rok są jakieś pytania? Widzę. Czy Pani Księgowa chce coś dodać?
Chcę dodać, <clears throat> że uległy nam zmianie wysokości w poszczególnych tutaj przedziałach klasyfikacji budżetowej z uwagi na zmianę wysokości składki członkowskiej. To po pierwsze, byliśmy zmuszeni zmniejszyć nasz budżet o 13 tysięcy złotych, mówię tu o wydatkach bieżących, i nawet uległy likwidacji dwa paragrafy. Paragraf podróży służbowych i paragraf szkoleń. Te paragrafy zostały wyłączone z naszego budżetu. Jeżeli chodzi o dochody majątkowe, to dostaliśmy stosowne pismo od gminy Nakło nad Notecią, że na rok 2023 zabezpieczają środki, nie tak jak było pierwotnie, a w wysokości 30 tysięcy złotych, to jest na 2023 rok, na właśnie sprawy związane z inwestycjami dotyczącymi budowy kanalizacji sanitarnej, zaś na rok 2024 kwotę 780 tysięcy złotych. I stąd też są tutaj zmiany po stronie dochodów i wydatków majątkowych. Dziękuję, to by było na tyle.
Czy w związku z wyjaśnieniami są jakieś pytania jeszcze? Nie widzę. W związku z tym przystąpimy do głosowania w sprawie uchwalenia budżetu Związku Gmin Kcynia Nakło Szubin na 2023 rok. Kto z członków jest za przyjęciem budżetu na 2023 rok? W głosowaniu wzięło udział 8 członków. Stwierdzam, że budżet na 2023 rok został uchwalony. Kolejnym punktem jest uchwała w sprawie wieloletniej prognozy finansowej Związku Gmin Kcynia Nakło Szubin na lata 2023-2026. Zgromadzenie Związku Gmin Kcynia Nakło Szubin oraz następuje paragraf pierwszy. Przyjąć wieloletnią prognozę finansową Związku Gmin Kcynia Nakło Szubin na lata 2023-2026 zgodnie z załącznikiem nr 1. Określić wykaz przedsięwzięć realizowanych na lata 2023-2026 zgodnie z załącznikiem nr 2. Przyjąć objaśnienia wartości ujętych w wieloletniej prognozie finansowej, o których mowa w paragrafie pierwszym. Punkt pierwszy zgodnie z załącznikiem nr 3. Paragraf drugi. Upoważnia się zarząd związku do zaciągania zobowiązań związanych z realizacją przedsięwzięć określonych załącznikiem nr 2. Upoważnia się zarząd związku do zaciągania zobowiązań z tytułu umów, których realizacja w roku budżetowym i latach następnych jest niezbędna do zapewnienia ciągłości działania jednostki i z których wynikające płatności wykraczają poza rok budżetowy.
Paragraf trzeci. Traci moc uchwała nr 12/38 na 2022 Zgromadzenia Związku Gmin Kcynia Nakło Szubin z dnia 21 listopada 2022 roku w sprawie wieloletniej prognozy finansowej Związku Gmin Kcynia Nakło Szubin na lata 2022-2025. Paragraf czwarty. Uchwała wchodzi w życie z dniem 1 stycznia 2023 roku. Wykonanie uchwały powierza się Zarządowi Związku Gmin Kcynia Nakło Szubin. Czy do tej wieloletniej prognozy finansowej Pani Księgowa coś chciała dodać?
Znaczy, może tylko, tak, to jest związane z projektem budżetu.
To jest związane z tym, że przeniesieniami, tak?
Tak, i jest to rozpisane na poszczególne lata, na 3 lata, bo taką mamy uchwałę podjętą, że plany wieloletniej prognozy finansowej ustalamy na 3 lata. I to jest właśnie w okresie 3 lat rozpisane wielkości dochodów i wydatków majątkowych zawarte są w prognozie. Tutaj mamy również określone przedsięwzięcia, dotyczą one właśnie budowy tychże inwestycji związanych z kanalizacją sanitarną.
Są jakieś pytania? Nie widzę. Przystąpimy zatem do głosowania. Kto z członków jest za przyjęciem wieloletniej prognozy finansowej na lata 2023-2026? W głosowaniu udział wzięło 8 członków. Wszyscy byli za. Stwierdzam, że plan wieloletniej prognozy finansowej Związku Gmin Kcynia Nakło Szubin został przyjęty. Kolejnym punktem są wolne głosy. Czy ktoś z członków chce zabrać głos? Nie widzę, więc zakończymy dzisiejsze obrady. Dziękuję Państwu.
Ale w drugą stronę.
Ja tylko miejsce tutaj zmienię komisji.
Tak.
Tak? Też padły.
No.
Kiedyś jeszcze jak była telewizja mazurska, jak mówiliśmy, ceny wody podnosiliśmy jeszcze
Żeby ten następny rok przyniósł nam inwestycje.
I nie bez niespodzianek, niespodzianek co roku jest coraz więcej w różnym zakresie.
Rada Miejska Wojewoda Mazurek z kamerą po torach będzie głosował. Józiu Trzoska wyszedł, mówię, Andrzej,
Ja myślałem, że to właśnie u mnie.
No tak, tam telefon, nie?
telefon masz tam. Andrzej do telefonu, wrócił przegłosowane.
No, już się działo.
No.